Dzisiaj będę używać w końcu Air Conditioner Treatment od Forte, bo troszeczkę w Astrze śmierdzi mi po wyłączeniu klimatyzacji, to ma zapach cytrynowy. Zobaczymy, jak się spisze. Robiliśmy już to wcześniej w sumie w Skodzie, wyszło super, także dzisiaj czas na Astrę. Pokażę Wam wszystko co i jak, co zrobić, żeby to porządnie zadziałało. Także lecimy. Odpalamy sobie autko. Włączamy sobie klimatyzację. Włączamy obieg wewnętrzny, wszystkie możliwe nawiewy. Tutaj wszystko na maksa i musi być 22 stopnie. Ok, to stawiamy między fotelem pasażera a schowkiem, tak żeby po rozpyleniu nie leciało nam stricte na fotel lub na schowek i zamykamy wszystkie szyby. Środek będzie rozpylał się około 5 minut. Po kolejnych 10 minutach wyłączamy silnik. Później zostawiamy go jeszcze na 15 minut. Na wyłączonym silniku po prostu zamkniętego, żeby wszystko to zadziałało. I po tych 15 minutach otwieramy szyby, żeby to wszystko się przewietrzyło i będziemy sprawdzać, jak to działa. Dobra, minęło już 15 minut. Gasimy auto. Wyłączę klimkę. Gasimy autko i czekamy jeszcze kolejne 15 minut. Dobra, minął już czas. Wietrzymy autko. W środku miło pachnie cytrynką. Spisał się środek. Zobaczymy jeszcze, jak włączę, wyłączę klimatyzację, jak będzie ładnie pachniało, ale na razie jestem zadowolona bardzo i cieszę się, że jestem ambasadorem Forté Polska.